Siemano, siemano, siemano. Mamy wtorek, więc mamy obiecaną prawą stronę z booster boxa. Lewą stronę otwieraliśmy w niedzielę, więc jeżeli nie widzieliście tego odcinka, to cofnijcie się do tego odcinka i obejrzyjcie najpierw lewą stronę. A my dzisiaj zajmujemy się prawą stroną booster boxa i będziemy robili podsumowanie, która z tych stron wygra. To nam też pokazuje, czy jak pójdziemy sobie do Empiku na przykład i chcemy wylosować sobie jednego paka, to lepiej go wziąć z lewej czy z prawej strony. To się dzisiaj okaże. Oczywiście z przymrużeniem oka. Riolu, Starly, Milcery, Karrablast, Freshwater Set i Bibarel Holo. Więc zaczynamy od Holo. A, zapomniałem powiedzieć, żebyście zostawili łapę, bo amerykańscy naukowcy udowodnili, że zostawienie łapy, suba, dzwonka pod odcinkiem polepsza dropy. I to jest udowodnione, bo czym więcej subów, tym lepsze dropy. Więc sprawdźmy, czy to działa. Lecimy po dwa tysiące. Na dwa tysiące rozdaję booster boxa. Claydol, Exeggutor, Gible, Turtwig, Trapinch, Piplup, Shroomish, Grimer, Granbull V, kolejny full art. To już drugi full art z tego boxa. Lecimy dalej. To są szybkie odcinki, u mnie nie ma zamuły. Pół booster boxa pęka. Cinccino, Corphish, Magmar, Spirit Bomb, Burmy, Impidimp. Jak ktoś chce się powymieniać kartami, moimi powtórkami ze swoimi, to wbijajcie na Discorda i piszcie do mnie wiadomości prywatne. Widzicie na ekranie, których kart mi brakuje. Jak ktoś ma, to ja się mogę powymieniać. Od razu powiem, że te wymiany zazwyczaj nie są dla mnie korzystne, ale dla was są. Tropius, Sneasel, Grimer, Bidoof, Electabuzz, Chinchou, na rewersie Kerenscare i zwykły Heatran. No nie wiem, ciężko będzie przebić tą lewą stronę. Ta lewa strona dobrze dropiła. Więc zobaczymy. Acerola, Morgrem, Frenzy Galar, Piplup, Shroomish, Purrloin, Duskull, Sneasel, Morgrem na rewersie i zwykły Flygon. Dobra, otwórzmy sobie teraz ostatni pak z prawej strony. Zobaczmy, jak dropnie.
Ostatni z prawej. Weavile, Fraxure, Purrloin, Duskull, Sneasel, Corphish, Magmar, Marnie Pride i zwykły Grimmsnarl. No, powiem wam, że jestem zaskoczony. Prawa zazwyczaj dropiła lepiej niż lewa. A tu chyba się okaże, że lewa lepsza. Nie wiem. Musimy otworzyć do końca. Luxio, Clefairy, Cherubi, Soak, Corphish, Golett, Starly na reversie i zwykły Lapras. Trzeci od końca. Trzeci od końca z prawej strony. Grotle, Spirit Bomb, Burmy, Impidimp, Staryu, Riolu, Tornadus na reversie i coś tu jest, coś tu jest. Raichu. Raichu V. Więc spoczko. Drugi drop. Czwarty z tyłu. Z prawej strony. Więc chyba ktoś teraz zostawił łapę pod odcinkiem w tym momencie, bo Raichu wpadło. Albo suba. E, sub to mocniejszy drop może by był. Snorunt, Cafe Master i zwykłe Manaphy. Bulk rośnie. Bulk rośnie. Tutaj kubka bulku rośnie, a kubka dropów nie rośnie. Ciekawe, ciekawe, czy uda mi się trafić jeszcze którą z tych pięciu kart. Milcery, Starly, Karrablast, Clefairy, Cherubi, Wormadam i Torterra Holo. Holo nie liczę do dropów. Lecimy, lecimy. Nosepass, Dedenne, Cubchoo, Shinx, Farfetch'd, Flygon i zwykły Ice Cube. O, Arceusy. W tym odcinku, gdzie sprawdzaliśmy, która grafa dobrze dropi, Arceusy dobrze dawały. Więc zobaczmy, jak teraz będzie. Trzymajcie kciuczki. Kciuczki. Kciuki. Duskull, Exeggcute. O, o, aż poleciało. O, double drop. Mówiłem, Arceus dobrze dropi. To jest Arceus mój kozak. Vaporeon, jedne z fajniejszych trainer gallery. N T V. Fajna fałeczka. To mamy cztery dropiki z tej prawej. I lecimy dalej.
Podsumowanko będzie na końcu. Gible, Turtwig, Trapinch na rewersie Luxio. No, Lucario, kolejny holo. Ale sortowania będzie. Uhu, hu, hu, hu. Ale ja lubię sortować karty. Chyba za... A nie, dobrze. Nosepass, Baltoy, Axius, Snorunt, Klink, Claydol i Wormadam. Ile paków zostało? Cztery. Cztery paki. Cztery paki i będziemy wszystko wiedzieli. Cztery paki. Exeggcute, Grimer, Sneasel, Bidoof, Choice Belt, Tornadus zwykły. Trzy paki. Dajcie znać, czy takie odcinki się wam podobają. Zostawcie jakiś komentarz też. Będzie mi miło. Możecie napisać, jaka jest wasza ulubiona karta z dodatku Brilliant Stars. Zobaczymy, ile osób będzie to słyszało i ogląda. Żeby napisać, jaka jest wasza ulubiona karta z dodatku Brilliant Stars. Krab V. Dwa paki. Dwa paki i będziemy wszystko wiedzieć. Mi się całe to Trainer Gallery podoba. Fajne jest. W tym najnowszym dodatku też będzie. Astral Radiance. Tylko najpierw chcemy Master Set szybko z Brillianta dokończyć. Clefairy, Bidoof, Electabuzz, Snorunt na reversie i zwykły Luxray. Last Pack. Last Pack Magic z Arceusem. Czy to znak? Czy coś tu będzie? Te kody coś odwrotnie dali. V-Star będzie. Ale czy tylko znacznik, czy jakiś drop też? Boltund V. I Shaymin V-Star. Zobaczcie, jaki Arceus niszczy. Kolejny double drop.
I Shayminik V-Star, bardzo ładna karta. Ale też na wymiankę. No dobra, teraz podsumowanie. Więc tak, prawa strona. Shaymin V-Star, Boltund V, Kingler, Entei V, Vaporeon, Raichu V, Granbull V i to koniec. Przypomnijmy lewą stronę. Charizard V, Honchkrow V, Lumineon V, Ariados, Sylveon V, Ultra Ball i to wszystko. Więc pojedynek jest mocno wyrównany. Wy już widzicie zwycięzcę na ekranie. Dajcie znać, czy obstawialiście lewą czy prawą stronę. Zostawcie suba, zostawcie łapę i dzwoneczek obok subskrypcji, bo niedługo będą wjeżdżały kolejne live'y i fajnie było, żebyście mieli o nich powiadomienie, żebyście mogli na nie dołączyć. No i dzięki, że oglądaliście. Mam nadzieję, że odcinek się wam podobał i do zobaczenia w czwartek, bo odcinki są we wtorki, czwartki i niedzielę. Dzięki i cześć!